Banki żywności bez żywności, a potrzebujących coraz więcej. Mowa tu nie tylko o uchodźcach z Ukrainy. W faktach teraz o tym, jak drożyzna uderza w organizacje pomocowe. Zależność jest brutalnie prosta. Im mniej zostaje w portfelach, tym trudniej dzielić się z innymi. Katarzyna Górniak.
Ludzi w kolejce wciąż dużo, jedzenia w paczkach coraz mniej.
Jeżeli mamy tych darów tak mało, no to nie ma w ogóle sensu być otwartym codziennie, bo ludzie przychodzą do pustego magazynu.
Dlatego ten wrocławski punkt z pomocą dla uchodźców od teraz działa już tylko 2 razy w tygodniu. Po wielkiej marcowej akcji pomocowej nie ma już śladu. Polacy wtedy okazali wielkie serce, teraz sami mają spore problemy.
My jako Polacy też mamy portfele nie z gumy i każdy boryka się z inflacją, boryka się ze swoim portfelem finansowym i musi ogarniać sytuację.
Bo gdy rosną ceny jedzenia, raty kredytów i koszty transportu, spada liczba chętnych do pomocy.
Otrzymujemy 4 palety spakowanej żywności. W marcu otrzymywaliśmy po kilkanaście tych palet.
I pojawia się takie pytanie.
Muszę się zastanowić bardziej, czy stać mnie na pomoc innej osobie.
Bo jak tu zrobić zakupy dla kogoś, gdy na własne zaczyna brakować pieniędzy?
W przeciągu roku wartość żywności wzrosła o 30%. Firmy, przekazując takie darowizny, przekazują je mniej więcej w tej samej wartości, natomiast względem kilogramów jest tego zdecydowanie mniej.
Darów jest mniej, ale potrzebujących przybywa i nie chodzi tu już tylko o 3 miliony ukraińskich uchodźców, chodzi także o Polaków.
Siły słabną, możliwości słabną. Organizacje charytatywne w Polsce, między innymi banki żywności, stoją przed ogromnym wyzwaniem.
Bo w Polsce poniżej progu ubóstwa, czyli za mniej niż 20 zł dziennie, żyło dotychczas 2 miliony osób, ale w bankach żywności już widzą, że tych osób zaczyna przybywać. Jak więc dać więcej, gdy do oddania jest mniej? Pierwsze pomysły są takie.
Po prostu będą przekazywane mniejsze porcje żywności.
Gdy ci, którzy dotychczas pomagali, sami pomocy będą potrzebowali. Katarzyna Górniak, Fakty.